Mały pokój, małe problemy? Raczej nie w naszej branży. O ile sama kwestia donośności dźwięku nie jest żadnym problemem, o tyle uzyskanie dobrej jakości i minimalizacja rozmiaru przyszłego systemu to już jest spore wyzwanie. Dlatego też powstał ten film i mam nadzieję, że okaże się on pomocny dla wszystkich poszukujących systemu stereo do mniejszego pomieszczenia. Dziś więc pokażę Wam trzy różne rozwiązania stereo, które bez problemu nagłośnią pokoje o powierzchni do powiedzmy 15 metrów kwadratowych. Taki metraż, jak często się okazuje, to nie tylko domena sypialni. W przypadku mniejszych mieszkań taką powierzchnię mają właśnie salony. Załóżmy więc, że mamy w ręku lub na koncie 5000 zł, które chcemy przeznaczyć na system audio. Na jakie zestawy warto zwrócić uwagę w kontekście nagłośnienia mniejszych przestrzeni? Dowiecie się o tym już po krótkiej przerwie na intro. Zapraszam. Zapewne pierwszym pomysłem przychodzącym do większości głów melomanów jest mini wieża. Pomijam jednak marketowe urządzenia w stylu łubu-dubu, dużo huku. Listę rekomendowanych systemów stereo otwiera klasyk. To Yamaha PianoCraft MCR-N670D. Nieduży, aczkolwiek bardzo rozbudowany system rozrywki muzycznej to coś więcej niż pierwsza lepsza wieża. Posiada bowiem wbudowane radio internetowe i FM, dwukierunkowy Bluetooth, odtwarzacz płyt CD, wyjście słuchawkowe i chyba najważniejsze, funkcje sieciowe realizowane za pomocą systemu MusicCast. Dodatkowo producent oddaje do dyspozycji wejście optyczne i analogowe, co pozwala na podłączenie dodatkowych dwóch źródeł dźwięku, np. telewizora cyfrowo i gramofonu z wbudowanym przedwzmacniaczem analogowo. Wszystkie te funkcje umieszczono w segmencie odtwarzacza płyt. Wzmacniacz jest osobną jednostką, co zaliczam na bardzo duży plus. Sam w sobie oferuje niezły zapas mocy pozwalający na bezproblemowe wysterowanie innych niż fabrycznie otrzymane kolumny. A w przyszłości wzmacniacz można wymienić na coś wydajniejszego, zachowując całą funkcjonalność sieciową. Same plusy, a jedyne dwa minusy, jakie znalazłem, to te na terminalach głośnikowych. Dźwięk płynący z PianoCrafta MCR-N670D określiłbym jako prostolinijny. Brzmienie jest bardzo równe, nieagresywne i nie nużące słuchacza. Dzięki temu muzykę przyswaja się bardzo lekko i przyjemnie. Zaryzykuję stwierdzenie, że Yamaha jest przez to uniwersalna, radząca sobie z reprodukcją bardzo zróżnicowanego materiału dźwiękowego. A w razie czego kolumny można wymienić na inne, uzyskując kompletnie inne brzmienie. Warto w tym celu umówić się na odsłuch w najbliższym salonie Top Hi-Fi, aby samodzielnie określić, czy słyszycie różnicę i chcecie dopłacić do głośników innego producenta.
W przypadku klasycznych systemów stereo, takich, wiecie, możliwie najprostszy wzmacniacz i dwie kolumienki, bardzo często polecanym przez nas rozwiązaniem jest japoński Rotel A11 Tribute. I trudno się temu dziwić, bo to w końcu kawał fajnej, niezbyt drogiej, a jednocześnie bardzo solidnej elektroniki o ciekawym, dynamicznym brzmieniu. Przy tym z wystarczającym w większości przypadków zestawem złącz analogowych, wśród których wyróżnia się wtyk fono na gramofon. Warto też pamiętać o tym, że Rotel jednocześnie z A11 Tribute wypuścił też odtwarzacz płyt CD11 Tribute. Świetnie wyceniony i bardzo przyzwoity jakościowo i dźwiękowo cedek. Co ciekawe, Rotel zdecydował się na implementację we wzmacniaczu modułu Bluetooth, którym połączycie bezprzewodowo dowolne, kompatybilne źródło dźwięku. Wystarczy więc zwykły smartfon i dostęp do chociażby YouTube. Choć nie jest żadną tajemnicą, że lepszą jakość dźwięku zyskacie nawet na darmowej wersji Spotify. Jedynie ilość reklam będzie porównywalna. Sam wzmacniacz oczywiście nie zagra. To fakt, tak wiem, odkrycie roku. Jedyny dźwięk, jaki z niego wydusicie, to po przyłożeniu do niego ucha. Subtelny dźwięk pracy kondensatorów i ewentualnie klikanie końcówek mocy przy załączaniu elektroniki. Znacznie ciekawsze doznania akustyczne uzyskacie natomiast podłączając do A11 Tribute kolumny Bowers & Wilkins 607 S2. Dynamika Rotela w połączeniu z analitycznym brzmieniem głośników Bowersa daje rewelacyjny, jak na cenę i gabaryty tego zestawu, efekty. Dźwięk jest dobrze kontrolowany, bas nie dominuje, zostawiając sporo miejsca na średnicę i wokal. Całość gra harmonijnie, dopełniając się wzajemnie, co nam słuchaczom daje sporo prawdziwej przyjemności z odsłuchu. Jeśli jednak szukacie wzmacniacza typu wszystko w jednym, odtwarzanie płyt niezbyt Was interesuje, a ponad wszystko cenicie sobie Chromecasta, ciężko będzie o lepszą elektronikę niż NAD AMP1. Choć niepozorne to to pudełeczko chwali się mocą sięgającą 40 W na kanał. Zachęca też minimalizmem pozwalającym na dyskretne ustawienie go we wnęce szafki. Jedynie pokrętło głośności i diody sygnalizujące aktywne wejście mogą zdradzać, czym właściwie jest. Oferuje zaskakująco wręcz uniwersalne brzmienie, może z lekką nutą docieplenia, które jednak nie określa od razu całego charakteru. Dostajemy niezły poziom detali, miękki bas i tony średnie, które w mojej ocenie są może nieco wycofane, ale tak między nami to akurat wcale nie przeszkadza. Ampa 1 słucha się naprawdę bardzo przyjemnie w tej półce cenowej. To brzmienie, które zdecydowanie zasługuje na oklaski, także myślę, że fajną propozycją głośników dla NADA AMP1 jest para podstawkowych kolumn Indiana Line Tesi 261. Zestaw ten podoła zróżnicowanym gatunkom muzycznym, od popu przez klasykę na metalu kończąc. Choć warto pamiętać o tym, że Tesi 261 są dość miękkie w swojej charakterystyce. Agresywne brzmienia nie atakują uszu, są adekwatnie złagodzone, przez co nie męczą, zwłaszcza przy dłuższym odsłuchu.
W zasadzie mógłbym dłużej wymieniać zalety poszczególnych zestawów, czy może nawet dorzucić więcej propozycji, ale nie chcę, żeby ten film trwał 6 godzin. Mam nadzieję, że zaprezentowane dzisiaj zestawy stereo do niewielkich pomieszczeń w cenie do 5000 zł pomogły Wam w dokonaniu wyboru lub chociaż rozbudziły Wasze zainteresowanie, by zgłębić ten temat jeszcze bardziej. Jeśli tak, koniecznie odwiedźcie któryś z naszych salonów Top Hi-Fi and Video Design. Na miejscu skonsultujecie Wasz plan na nagłośnienie mieszkania wraz z ekspertami dobrego brzmienia, którzy pomogą dobrać najlepsze dla Was rozwiązanie. Odwiedźcie też stronę www.tophifi.pl. To prężnie działający sklep internetowy, a poza tym jest tam też obszerna strefa wiedzy wypełniona branżowymi artykułami, filmami i nie tylko. Znajdziecie tam też adresy i kontakt z poszczególnymi salonami sprzedaży. Tu ponownie warto nas odwiedzić osobiście. A tymczasem ja dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i okazał się przydatny w poszukiwaniach. Nie żegnam się, ponieważ zobaczymy się już niebawem w kolejnym filmie. A zatem widzimy się, do zobaczenia.